Witajcie kochani, Joanna Muklewicz się kłania. Dziękuję Wam wszystkim za zapytania, które nadeszły na mój mail. I pytacie mnie właściwie, co mogę dla Was zrobić, jak mogę pomóc i w jaki sposób mogę określić swoją działalność. Kochani, no krótko mówiąc, prawie 30 lat temu zostałam kosmetyczką dyplomowaną <laughs> poprzez Izbę Rzemieślniczą. W zakres moich obowiązków wchodziła pielęgnacja ciała, skóry, aspekty dermatologiczne i fizjoterapeutyczne. Ostatnie lata zaowocowały tym, że przez całe życie robiłam masaże. Wykonuję masaże takie jak hawajska metoda uzdrawiania poprzez masaż energetyczny, który jest nazywany masażem kochających rąk. Jednak z biegiem czasu i w momencie, kiedy również zdobyłam wykształcenie w zakresie naturopatii, bioenergoterapii, aspektów huny, uzdrawianie metodą przewodników północy, czyli słowiańska, starosłowiańska metoda uzdrawiania. Pojawiły się również aspekty u mnie jasnoczucia, czy jasnowidzenia, jakkolwiek to możecie sobie nazwać. Generalnie moja wiedza jest oparta na zarówno klasycznej wiedzy o organizmie człowieka, i ostatnie lata zaowocowały również kolejną kwalifikacją <laughs> jako dyplom, który mogę powiesić na ścianie, a i oczywiście używać wiedzę, <laughs> która za tym stoi. To jest holistyczna filozofia uzdrawiania, holistyczna medycyna w oparciu również o żywienie i dietetykę. Nie wiem, czy to Wam dużo powie, więc może powiem, że generalnie sama sobie musiałam pomóc, tak? I moment, w którym nie zdecydowałam właściwie, nawet nie dokonałam wyboru, tylko gdzieś w głębi siebie usłyszałam, że będę pracować z ludźmi <laughs> i dla ludzi. Zadziało się również poprzez moją drogę takiej, no, można powiedzieć, transcendentalnej przemiany i zrozumienia tego połączenia, którym były kursy Vedic Art i nie tylko. Zostałam również nauczycielem, jestem nauczycielem Vedic Art, ale po drodze stworzyłam swoją własną metodę Przeprowadzania ludzi jakby na drugą stronę tego strachu, tego stresu. Wykonuję masaże, masaże uzdrawiające, relaksujące, masaże przynoszące ulgę w bólach, które można powiedzieć są w naszym ciele bolesnym, czyli w bólach mięśni, w bólach kręgosłupa, w bólach głowy, w bólach właśnie migrenowych. Masaże wykonuję bardzo różne. Łączę wszystkie znane mi metody razem i to nazywam intuicyjnym uzdrawianiem, ze względu na to, że po prostu to ciało wasze mówi do mnie, tak? Mówi bardzo często, klient po prostu nie mówi mi o pewnych dolegliwościach, a ja je po prostu wyczuwam <laughs> pod rękoma, jakkolwiek. Po prostu chcę Wam mniej więcej wytłumaczyć, tak? Czyli na tym polega to intuicyjne dobieranie metod oraz jakby też działanie uzdrawiające, relaksujące, tak? Poprzez masaż. Masaże, które wykonuję, są nie tylko masażami, które wykonuje się tak tradycyjnie, czyli na stole, z olejkiem, masażem i tam, prawda, takie różne ruchy. Nie, są to również masaże energetyczne, które wykonuję w podobny sposób, jak wykonuje się akupresurę czy akupunkturę w medycynie chińskiej. One, no powiedzmy, zawierają elementy masażu magnetycznego. Te nazwy, tych nazw jest bardzo dużo. Uczono mnie też całego mnóstwa przeróżnych masaży i też oczywiście w mojej praktyce wytworzyłam sobie po prostu swój rodzaj pracy z klientami, pracy z ludźmi. To nie znaczy, że wymyśliłam coś niezwykle nowego i jestem jakimś niesamowitym innowatorem, to tylko znaczy, że słucham się tej energii, która płynie we mnie. Jest też jeden ważny aspekt, że zawsze pracuję z klientami tylko wtedy, kiedy sama czuję się dobrze. Ponieważ kiedy no jakby łączę się z Wami w procesie uzdrawiania, to chcę, aby moja energia była jak najlepsza, a moje nastawienie i tak dalej. Czyli jeżeli przykładowo jestem przeziębiona, no nie może odbyć się spotkanie ze mną. To tylko tak gwoli takiego BHP pracy. Czyli kochani, wykonuję masaże, masaże terapeutyczne, masaże relaksujące, masaże uzdrawiające, masaże na ciele fizycznym i masaże, które wykonywane są po meridianach, po naszych kanałach energetycznych, na których opiera się medycyna chińska. Jako bioenergoterapeuta, naturopata, często mam wgląd jeszcze jakby głębiej. Te predyspozycje urodziły się we mnie w momencie, kiedy Kilka lat temu zaczęłam medytować, kiedy właściwie więcej niż kilka lat temu, ale to już jest mało istotne. Chodzi o to, czy my po prostu jakby idziemy za tym, co dostajemy, tak? Co się w nas otwiera. Dlaczego jestem holistycznym terapeutą? No ponieważ z racji tego, że mogę doradzić również w kwestii żywienia, mogę zająć się jakby takim badaniem i pomocą psychotroniczną. Co to oznacza? Oznacza to po prostu naszą podświadomość, oznacza to nasze kody i to jest ten holistic coaching, tak? Czyli to, co myślimy, staje się naszą rzeczywistością. Będę starała się jakoś to zebrać, tak, do kupy i być może podzielić te moje filmiki tak, żeby po prostu, żebyście mogli dowiedzieć się więcej i skorzystać z mojej wiedzy. Natomiast żeby było mi łatwiej, bardzo proszę Was o konkretne pytania, tak? Zadawajcie mi te pytania na mój mail joannamuklewicz@gmail.com. Możecie również skontaktować się ze mną poprzez Facebook. Myślę, że strona, chociaż jedna jest, nie działa, bardzo przepraszam, bo nowa będzie za jakiś czas. Zachęcam Was do pytania, tak? No bo wiadomo, jak pytamy, dostajemy odpowiedź, jak nie pytamy, to się domyślamy. Generalnie kieruję się sercem i tymi po prostu tymi intuicyjnymi aspektami, które po prostu sama przerabiam ze sobą. Nie pracuję z ludźmi na rzeczach, których nie rozumiem, tak? Pracuję z wami tylko wtedy, kiedy wiem, że rzeczywiście mogę podejść całkowicie uwolniona od jakichkolwiek rzeczy, które są moje, tak? Czyli w pracy z wami pracuję dla was. Pomagam przy stresie, przy depresji, przy nałogach, przy bólach, a jak również pomagam w rozwinięciu swoich własnych, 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 absolutnych talentów poprzez malowanie oraz poprzez warsztaty medytacyjne, na których właśnie używamy kredek, używamy głosu, używamy swojego ciała. Zapraszam Was do kontaktu, zapraszam Was do pytań. Mam nadzieję, że przybliżyłam troszeczkę moją działalność i tym sposobem zobaczymy się wkrótce. A przy okazji, ponieważ mamy teraz wrzesień 2016, dzisiaj jest 12, zapraszam Was 24 i 25 września do wzięcia udziału w imprezie charytatywnej na rzecz Szymonka, któremu chcemy pomóc uratować oko. I to może się udać, na pewno się uda. Wiem, że już zostały zebrane pieniądze i tam również przeznaczam dwie sesje na pieniądze z tych sesji na tą operację.
I zapraszam do kontaktu ze mną. Także, kochani, łączmy się naszymi sercami, naszą intuicją, uzdrawiajmy siebie i nasze otoczenie nawzajem i po prostu żyjmy w miłości. Pozdrawiam Was. Pa. Do zobaczenia.